Halo, halo, czy to się nagrywa już? Zaraz sprawdzimy. Zaraz sprawdzimy. Otóż. Gdzie to jest? Tu jest. Dobra, zero komentarza na starcie. Ani B, ani my, ani kukuryku, jak to mawiają. Dobrze, widzę, że się nagrywa, co mnie cieszy, <laughs> więc teraz oficjalnie mogę powiedzieć witam Państwa bardzo serdecznie.
If you want me, you have to catch me.
I zapraszam na kolejną rundkę z Jackiem Chanem.
Whoa, wrong stop.
A powiem Wam na dole, o kurczę, dołączę link do filmiku, w którym myślę, że dzięki któremu polubicie tą grę jeszcze bardziej. Dobra, wiem, że to już widzieliście milion tysięcy razy. Oż ty, oż ty, oż ty. Jaki kurde gość. No, człowieku. O, to było sprytne. Muszę zbierać żarcie. Którym się tu brało, podnosiło. Cholera jasna. Jedź pod pociąg. Nigdy mnie nie złapiecie. 60 ciosów zanim wylądował. Dobrze. Jak śmiesz wytrącać mi z ręki przedmioty. Jeszcze ktoś? Mam nadzieję, że już nie. A to niestety. Nie bij mojej twarzy, proszę cię, co ona ci zrobiła? Jak to się stało? O kurczę, myślałem, że on już się
Pretty good, eh?
Powiem szczerze, że ledwo, ledwo. Dobra. No. Pomidorek. Przepraszam tych, których obrzydza moje jedzenie. <laughs> Pamiętam, że kiedyś mi się dostało jakieś chipsy, jadłem czy coś, ale to już z 600 lat temu.
Dobra, ja to sobie zapiszę. To było z 600 lat temu, jakieś chipsy jadłem podczas jakiegoś odcinka. Save state. Tu, dobra.
This way.
I <laughs> ktoś mi napisał w komentarzu, że to chamstwo, że tak zjadam chipsy. A propos chipsa. A ja po prostu unikam walek zbędnych. <laughs> Up. Dobra. A, tak na dzień dobry. Ale się nie przedstawiłeś? Jaki ma długi cios. No, także komuś tam się nie spodobało. Uznał, że to chamstwo i brak szacunku dla... Pę. Ha, ha, ha.
Here we go again. All right.
Brak szacunku dla słuchacza, tudzież widza. Wow.
I can't believe my luck.
Wow. Dobrze mi idzie. Powiem, że wcześniej... O kurde, co to miało znaczyć? Wcześniej trochę poćwiczyłem,
For your own good, go home now.
żeby was taką żenadą, jak w poprzednio, nie zatrważać. Hopa!
I can't believe my luck.
No i witamy w kolejnym kanale. <laughs> Dobra. Dlaczego miałbym tego nie wziąć? Dobra, żeby już od razu tutaj uspokoić waszą ciekawość, zjadam to, co poprzednio. Bardzo mi to smakuje. Jackie, weź się ustaw frontem do klienta. Dobrze. Kurczę, znowu coś mówiłem, jakbym zapomniał. Wow, tak znienacka.
Jeszcze. Hop. Dobrze. Tutaj nigdy nie mogę przy, że tak powiem, odległości wykalkulować dobrze.
Whew, good thing my nose is broken.
<laughs> Dobry tekst. Nie no, powiem wam, że naprawdę Jackie Chan jest <laughs> z gościów w kanale. O, tam jest ten smoczek, dobra. Idziemy po smoczka. Tylko trzeba będzie szybko stąd uciec. To musi być szybka akcja. Dam sobie więcej czasu na to. Jackie, zawsze lubiłem poczucie humoru Jackiego Chana.
All right.
Macie karpiem. Nie no, dwóch na jednego to banda wiecie kogo, nie? Łysego. A? Co tam żeś podniósł już? A jakie ty fiksy z tą rybą robisz? Jeszcze? Ja nie wiem, Jackie, co tu się dzieje.
Oh, my head.
O kurczę. Żeś zebrał meblem. <laughs> Jaki dźwięk. Chcę to otworzyć. Wiedziałem, że tam będą jakieś pyzy. Czy ja czegoś takiego już poprzednio widziałem? Co to? Co za piksel mnie tu gonił? Widzieliście to? Ukryty piksel. O nie! O nie! <laughs> To jednorożec. Nie! <laughs> Masakra, kurczę, jaki motyw. Uuu.
Kurczę, z jednej strony to wszystko jest kuszące. Dobra, tu zrobimy zapis, gdyż daleko doszedłem. I warto zrobić tu zapis. Save state. Na którym to było ostatnio? Na drugim? Niech będzie na drugim. Niestety tutaj...
This is fortunate.
A this is unfortunate.
Where's the life jacket?
Load state, drugi slocik. Oczywiście to wiecie, że to jest oszustwo.
Wow, this is my lucky day.
<laughs>
Where's the life jacket?
No właśnie. Dobra. Także powiem wam, od razu wam spoilera walnę, że tą grę, że przy tworzeniu tej gry brał udział sam Jackie Chan. Także wszystkie ruchy tej postaci są nagrane w miarę w podobny sposób jak load state. W podobny sposób jak, wiecie, te wszystkie postacie animowane typu Gollum i tak dalej. Tylko no to było parę lat temu, więc...
All right.
<laughs> Tylko to było parę lat temu, więc w trochę pewnie innej technice. Natomiast teksty, tutaj ruchy z Jackie Chan. No i jeżeli ktoś lubi Jackiego Chana tak jak ja, to myślę, że po obejrzeniu tego filmu tym bardziej będzie, jakby to powiedzieć, tym milej będzie mu się tą grę oglądało. A może nawet ktoś sobie ją postanowi zagrać. Bo czemu nie? F3, slot 2.
Lucky me, lucky me, lucky me.
Aż kurczę.
I should have one.
Przepraszam.
All right.
Już jestem taki dobry, no, a tu mi nie wyszło ciągle. Ciągle, ciągle mi nie wyszło. Ale mi <laughs> monitor rezi.
Lucky me, lucky me, lucky.
Co to miało być? No, dobra.
This is fortunate.
O, tak, tak. Wiem, Jackie, wiem. Nie wiem, wygląda to tragicznie, powiem wam szczerze. Bardzo by się przydała w tym nagrywaczu
Wow, so special.
opcja posępić się na to, czy już olać. Dobra, zrobimy znowu <laughs> zapis, żeby nie musieć 459 tysięcy razy. Save na dwójce.
I should have one.
No dobra, ale jestem bardzo ambitny. Dlatego to robię.
It's about time. Where's the life jacket?
No widzicie, już coraz, coraz lepiej, coraz lepiej. Żeby tylko nie zapisać.
All right.
Dobra, mleko olewam. Tak od razu.
Which one of you like to go first?
No widocznie oni obaj naraz. Disco jakieś urządzili sobie.
I can swim.
A ja sobie nie zapisałem, tak? Czy zapisałem? Kamil, co? Jajco.
It's about time.
Lubię sobie takie żarty robić, wiecie? Ile to się już nagrywa? 14 minut, no. Dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, proszę Państwa. Opa!
It's about time.
No tak. A co tam w ogóle słychać u Was? Wszystko dobrze?
This is fortunate.
Wszystko bardzo dobrze? U mnie super. Święta właśnie, święta bardzo miło spędziłem. Zgadnijcie jak, w domu. <laughs>
Lucky me.
Lucky me. I teraz robimy save'a, żeby... Właśnie trzeba robić save'y co 30 sekund mniej więcej. Czekamy. Ale dzięki save'om nie trzeba.
Which one of you like to go It's not tea time yet.
Mógłbyś do wody wpaść łaskawie. Dzięki! To było naprawdę miłe z twojej strony. Kurczę, wyłażą jak szczury. Boję się tej beczki kopać. Gdyż wygląda jak śmiercionośna. To mi wygląda z deka bez sensu. O, ty skąd tu się wziąłeś? Miało cię tu nie być przecież, do domu miałeś iść. Nie, już nie idę, bo już nie wyjdę. A.
I'm lucky to be alive.
Tak, to prawda, Jackie. Jesteś szczęśliwy. Dostałeś D, A, B, C, D. Tragiczna ocena. Tak? Najlepsza byłaby A. Tragedia. Jakoś tak. Bez ambicji. Trzeba będzie zapis zrobić koniecznie. Gdzie to się wyrobiło? Tu. Zapisz na dwójeczce, proszę bardzo. Jeszcze tylko chwilę, zobaczymy, co tam dalej jest i kończymy, żeby was już nie zamęczać tak strasznie.
Yoo-hoo, over here.
Use the jump stick to knock down your enemies. Jump kick, a nie jump stick. Durniu jeden. Czytać nawet nie umiesz po angielsku. Muszę wam powiedzieć, że mi strasznie smakują te chrupeczki. Tu, przepraszam bardzo. Tam ktoś powiedział, że jak nachos to tylko i wyłącznie bekonowe, czy tam coś, już nie pamiętam. To te są tylko solone, bez żadnych przypraw, podobno przynajmniej. Hu, hu, hu.
Co, nie wejdę tak? Może wejdę, co? Wszedłem! Where's my life jacket? Ile to? 19 minut 21 sekund. Myślę, że to starczy już tej żenady na dzisiaj. Mojego wspaniałego skilla. Powiem wam, że na touchpadzie jestem beznadziejny. Ale cóż mogę powiedzieć? Na usprawiedliwienie nie powiem tylko tyle, że nigdy nie miałem <laughs> konsoli żadnej. Touchpada na dobrą sprawę kupiłem sobie dopiero teraz. Nie liczę oczywiście wszystkich razy, kiedy byłem u kolegi, na Pegasusie graliśmy. Albo na PlayStation 1 tam x lat temu. Jeżeli coś grywałem, to tylko mysz, klawiatura, nawet joysticka nie miałem. Taki byłem ubogim, ubogim człowiekiem. Ale teraz już <clears throat> jestem bogaty. <laughs> Mam touchpada i gram, kurczę, na <laughs> emulatorze PSX-a sprzed ilu? Właśnie, kiedy pierwszy PSX się pojawił? Z 10 lat temu jak nic. Tam z 15. Według moich obliczeń około 15. Sprawdzę to później. Dobra, tymczasem dzięki za oglądanie i zapraszam do następnych odcinków. Życzę Wam miłego wieczora, akurat, bo dzisiaj teraz jest wieczór. Albo dnia, jeżeli jest już później, znaczy jutro, albo wszystkiego najlepszego. <laughs>